Siemano, z tej strony wiecie kto? Michał. A dzisiaj zrobię sobie skina jakiegoś do Robloxa. No więc tak, moja opcja to teraz wpisanie jest free. Tutaj powinno coś wyskoczyć. Coś fajnego to powinno wyskoczyć. Tutaj może sobie takie kupimy, bo zobaczcie, może by mi doładowali Robuxy. Wtedy to bym był szczęśliwy, a więc we're item after burgers. Tutaj takie fajne niebieskie włosy są. Sobie weźmiemy. Taki fajny uśmiech tu jest. Taki ruchomy. Ale dobra, miałem to wzi- niebieskie włosy wziąć, bo one mi się bardzo podobają. Później może szybko zagramy jakąś grę, ale chyba nie zdążymy już. No bo to ma być krótki taki odcinek, wiecie. Taki, że no. Mam w ogóle Samsunga, wiecie? I dlatego to, to u góry to, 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 to jest Samsunga, wiecie? A jeżeli nie wiecie, to... O, jaka fajna mina! Chyba taką chcę. Mi tutaj znaczek nagrywania świeci. Ha, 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 ha. Mm. No i tak. Chyba taką minę sobie kupimy. Dobra. Ale fajne, chciałbym takie. Chciałbym takie. Ładne. To była spoko mina. No nie wiem, dobra, ale to sobie kupimy. Taką fajną czapeczkę, czekajcie. Ale nie widać napisu Roblox, ale dobra. Zresztą i tak ładnie wygląda w tej czapeczce. Więc tak. Hmm. Szukajmy sobie czegoś fajnego. Takich po prostu jakieś rzeczy, które no. Uff. Takie jest fajne. Ale nie, bo to mi wtedy zajmie, zdejmie, wiecie co. No, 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 szacunek za taką bluzeczkę fajną. Chciałbym ją. Ale nie, bo ona za krótka jakaś jest. Orange, jakiś sweterek oranżowy. To ja chcę taki. Hmm, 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 hmm. Już coś fajnie wyglądam. To sobie teraz kupimy, bo to będzie ładnie wyglądać. Pod...
No czekajcie, co się dzieje. Jeszcze spodnie i buty może. Ale fajne. One za małe są. Jakieś prawdziwe spodnie takie potrzebuję, nie takich. Musimy bardziej wejść na górę, wiecie. Tu takie fajne spodnie są. To ja na razie sobie kupię. No i jeszcze jakieś buty. Czekajcie, co się dzieje. Ja te buty klikłem. No to ja już mam chyba gotowego outfita. Tylko sobie jeszcze... Gdzie to było teraz? No wiem, bo mam nowe hair i co? To są chyba buty? Bottoms, to mi się wydaje, że buty. A nie bottom. Left show. A jeszcze to. No dobra, gotowego skinka mamy. Edit profile, pit store. A bo jeszcze kolor skóry można było zmienić, ale dobra. Mm. <laughs> No to ja takie chcę. O, jeju. Co to? O, dobra. Zdjąłem. Dziękuję za ten. Ale dobra. Nie, to dobra, będę mieć biały kolor skóry. Możecie mnie dodawać właśnie. No i co? Hmm. Ja ostatnio stworzyłem. No. To było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Zrobienia skina, więc pa pa.